Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Midland, łączność na motocyklu i w samochodzie. Sponsorem programu jest Yamaha. Sponsorem programu jest Alucenter, dystrybutor felg stalowych i aluminiowych. Witam w programie Autoportret Ostrego. W dzisiejszym odcinku kolejna część akcji Hummer H dwa Reaktywacja. W poprzednim odcinku auto przeszło gruntowne naprawy mechaniczne w Autopower, teraz trafia do Projekt X Nadarzyn, gdzie specjaliści zajmą się jego wnętrzem. Generalnie licho nie śpi. Stałem się właścicielem pojazdu, który jest kompletnie bez sensu teoretycznie, bo jest wielki, pali dużo, ma potężny silnik sześciolitrowy, oczywiście benzynowy i wiele, wiele wynalazków, chociaż jest luksusowy wewnątrz, bardzo wygodny i bardzo fajny, ale do takiego prawdziwego luksusu i powrotu do normy mu brakuje. Ostatnio robiliście mojego Mercedesa sto dwadzieścia cztery, wyszło jak perła, no to pomyślałem sobie, kurczę, idźmy za ciosem, zabierzmy się za Hummera. Czy przyjmujecie wyzwanie?
Jak najbardziej. Muszę przyznać, że to, jak powiedzieć, że auto bez sensu, ale moim zdaniem właśnie z takim motoryzacyjnym sensem jak największym, bo to już tutaj jest to pewna tam rodzaju historia, bo już wiadomo, że Hummery niestety nie są produkowane, ale ogólnie rzecz biorąc wy-, przyjmujemy wyzwanie, bo jest to coraz coś innego, więc będziemy mogli się zaprezentować trochę na innym polu, a też jest auto ogólnie mówiąc ciekawe, no i moim zdaniem do ciebie pasuje idealnie.
Podobno zrobili elektrycznego Hummera, który na jednym ładowaniu przejeżdża ponad pięćset kilometrów, kosztuje sto tysięcy dolarów i wszystkie się sprzedały. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak Hummer bez tego charakterystycznego ryku będzie ruszał tylko, no ale przyspiesza w trzy do, do stówy podobno. Albo może do pięćdziesięciu pięciu mil, bo tam zabijają za przekroczenie prędkości. Słuchaj, przyglądałeś mu się wstępnie, widać tam pewne problemy ze skórą. Skóra chyba nie jest aż bardzo, tak bardzo poniszczona.
To znaczy tak, na pewno ocenimy to po czyszczeniu dogłębnym tych foteli i wtedy podejmiemy decyzję, które elementy wymienimy. Na pewno będą elementy, które będzie trzeba wymienić. No i oczywiście uzupełnienie tej gąbki, bo ona jest wysiedziana w niektórych miejscach, to musimy po prostu zrobić na nowo.
A wiesz, Amerykanie jedzą bardzo dużo hot dogów i hamburgerów, co sprawia, że są trochę ciężsi niż my i taką wielką pupą mogli wygnieść trochę ten fotel. Zresztą ten samochód raczej przeznaczony był dla dużych ludzi, bo wleźć do niego trudno, a i jak już się usiądzie, to, to może być to niesamowita sprawa. Jeszcze tam znalazłem parę rzeczy, które trochę mnie irytowały. Logiczne jest to, że w momencie, kiedy Wyłączasz kluczyki, samochód uznaje, że chcesz z niego wyjść, odsuwa ci siedzenie. A ten przysuwa, nie wiem dlaczego. Próbujecie zobaczyć, co się stało?
Na pewno przy okazji tej wymiany elementów będziemy mieli fotel wyjęty na stole, zobaczymy tą elektrykę, co tam, co tam w ogóle się dzieje i wtedy ocenimy, czy da radę to naprawić. Myślę, że to jest jakiś tam drobny problem, który wyeliminujemy.
To brzmi bardzo dobrze. Panowie, samochód z racji swojej wielkości, wydawałoby się w środku jest potężny, jest mnóstwo miejsca. On w środku nie jest taki duży i te fotele mimo że są wygodne, to nie jest jakaś tam paranoja, czyli tyle miejsca i tyle foteli, co w normalnej osobówce.
No jak najbardziej tutaj akurat y, można powiedzieć, że wielkość gabaryty auta nie wpływają na gabaryty tapicerki, e, dlatego będzie to może dla nas tak jakby bardziej efektowny ten samochód jest jednak z zewnątrz zdecydowanie, a tutaj my się postaramy po prostu jak najbardziej odświeżyć tą tapicerkę, tak żeby nadać jej, bo tak jak mówiłeś, że odświeżamy, czyli nie, nie kombinujemy żadne ten, bo oczywiście można tutaj zawsze coś pozmieniać, zawsze małe wprowadzić elementy jakieś tam, ale rozumiem, że tak jak się kierujemy, celujemy w oryginał, tak? Więc tak będziemy po prostu robić. No i myślę, że tak jak Mateusz wspomniał, najpierw po odczyszczeniu dopiero nam tak naprawdę się okaże, co to wszystko wyjdzie, bo czasami no, nawet nie widać czegoś, co później wychodzi, ale my oczywiście te elementy po prostu wymienimy i podmalujemy pod kolor, tak, że nie będzie widać.
W zagłówkach są zamontowane monitory, ale jak włożyłem do nich normalną płytę, powiedziało mi to nie ten region, w związku z tym nie mogłem otworzyć naszego D V D. Poszukam z tamtego regionu i kiedyś może zrobimy sobie przejażdżkę tym samochodem, całą firmą Projekt X Nadarzyn, z uśmiechami na twarzy, oczywiście słuchając rapu, bo cóż innego pasuje do tego wozu. Dobrze, to co? Pozwolicie, że przejdziemy się i pooglądamy, co tam się w nim zadziało? No to co panowie, zobaczmy, co się z nim dzieje.
No zobaczymy, co tutaj, co tu czeka.
O, nawet kot go polubił, zobacz. Nawet kot go polubił, niech to licho. E, zobacz, Dawciu, te skóry nie są chyba najstraszniejsze, no ale widać, że nikt o nie nie dba. Zobacz, jak jest wygnieciony ten fotel.
<laughs> Powiem tak, przede wszystkim co najważniejsze to jeszcze są skóry, bo teraz już to bywa oczywiście z tym trochę gorzej.
No.
Nie no, ogólnie rzecz biorąc, no to powiem tak, no e, tapicerka do uratowania jak najbardziej, nie?
Wiesz, to co mówiłem wcześniej, tutaj na pewno brakuje już gąbki.
Tutaj
Ona jest wysiedziana, po prostu musimy ją wymienić i wtedy wywalimy ten materiał, po prostu wymienimy go na nowy.
Tak, tak, ona jest wygnieciona. No.
Zobaczymy, który jeszcze będzie się kwalifikował, po czyszczeniu to wyjdzie tak jak.
musimy się jeszcze zastanowić, czy zależy Ci na przykład na procentowej oryginalności, żeby było wszystkie elementy i zaszywamy go bardziej, czy wymieniamy go.
Wiesz co, a czy da się to później, czy da się to pomalować?
Znaczy tak, tak, tylko chodzi o to, że wiesz, tutaj możemy...
Ale tak pomalować, żebym jak wsiądę w białych spodniach, to nie będę miał czarnych spodni?
Nie, no u nas takich, że...
Nie ma takiej opcji.
E, zobaczcie, e, ktoś zdejmował e,
Nie, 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 nie. To jest...
Ten boczek.
boczki. No niestety niewprawnie go założył. Mało tego, wykładzinę, którą zaraz wam pokażę, mam w bagażniku, bo to już było za dużo pracy, żeby założyć wygłuszenie, ale, ale no, leży w bagażniku. Jedna rzecz, chodźcie, pokażę wam coś w bagażniku.
To jest to nieszczęsne wygłuszenie drzwi, którego nie założono. Podejrzewam, że w tym też jest pewien problem, że to tak dynda nieszczęśliwie.
Mhm.
No podkleimy to jakoś.
To jest oryginalne, wiesz, coś.
Nie, to to ogarniemy.
W razie czego jakoś się tam powiedzmy, że stuningujemy, żeby było odpowiednio.
Kupiłem, kupiłem sterowanie kompletne siedzenia i dostałem wraz z nim gąbkę. Być może się okaże, że ten, ta gąbka jest mniej wysiedziana niż tamta.
Znaczy nie no, powiem tak, nie? Wygląda <laughs> bardzo dobrze, powiem, przyjechałeś tutaj z bardzo dobrym własnym dawcą, nie?
O!
To jest naprawdę rarytas, trzeba przyznać.
E, otrzymałem od ciebie rozkaz, żeby zabrać pokrowiec na niego, ale na chwilę go wywalę z pewnego konkretnego powodu.
A, dokładnie.
Otóż, co byście powiedzieli, gdyby wprowadzić odrobinę luksusu? Co mam na myśli? Zobaczcie, ja bym nie chciał widzieć tych badyli, wolałbym mieć tutaj pełną wykładzinę, żeby to fajnie przykryć nawiązującą kolorem do tego.
Mhm.
I kolejna rzecz, no pff, czasy są jakie są, jeździmy na gazie. Jakby tą butlę, jakoś tą butlę, nawet nie zabudować, jakiś pokrowiec na nią.
Jakoś to byśmy zabudowali, nie? Znaczy nie, no coś w sensie takim po prostu.
To uszyjemy ponad to pokrowiec, a tutaj zrobimy taki dywan wykładzinę po prostu, żeby, żeby, żeby był tak praktyczny.
No, żeby to poprzykrywało, będzie,
Jak się coś wysypie, to będzie łatwo zawsze wyczyścić, a no, też nie będziesz miał tych prześwitów, które tam zawsze coś pada, nie?
no, no, ochyda, nie? To będzie wyglądało fajniej. Właściwie to są takie rzeczy, które najbardziej rażą. To co, wrzucimy z powrotem?
Jak najbardziej.
Wykładzinę to później. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Jest pewien kłopot.
W sumie będziemy mogli później na przykład coś pomyśleć jeszcze z dywanikami, wtedy nawiązać, żeby to się fajnie komponowało z tą tylną tą i wtedy będzie, i
Byłoby super.
No, dywaniki też by można było tak zrobić, oczywiście.
wtedy, i wtedy to będzie taka, wiesz, jakby...
Wiesz, one są niby oryginalne, z napisem Hummer, wiesz. Ech. Czekaj, spróbuję wyjąć. No. To są oryginały, no nawet dobrze się trzymają. <clears throat> Nie wiem.
No to to możemy tylko to wymienić.
Wiem, że, wiem, że wy potraficie
Możemy tak.
Tak.
zrobić wyszywanie.
Mhm.
Ogarniemy to.
Macie odpowiednią maszynę.
No ale z drugiej strony też możemy po prostu zrobić po naszemu, taki, bo to teraz tam, tam może sobie zostać jako oryginał, nie? Bo tutaj też pytanie jest takie, czy nam się uda to tak
Mhm.
Wyrwać.
jednak, bo tam tak, żeby to ładnie jednak wyglądało, nie?
Ale wiesz, jakbyście wyrwali, tak zrobiłeś mi do Szewego, do Szewiego kiedyś, że zrobiliście taką ładną obszyweczkę wsadzone w to miejsce, w które
No to chyba, że tak, no to chyba, że
Ramóweczka.
piękności.
tak, no to...
No, będziemy nad tym myśleć na pewno.
Następna rzecz to są klamki nieszczęsne. E, I tak będziecie pewnie zaglądali w te boczki, bo one w większości są jakieś skrzypiące i rzężące.
No jak Amerykaniec.
No, no niestety nie są mistrzami. I tutaj mam,
Ale no nie jest.
tutaj mam, zobacz, komplet klamek. O, e, takich jak trzeba.
O.
Trzy śruby i
No i
No dokładnie tak, nic skomplikowanego, nie?
zatrzaski. I jak to Amerykanie, dwa, dwie klamki są jeszcze w ogóle w oryginalnych foliach. E, to by było to. To kładę je tu do tyłu, prawda?
My sobie tam jeszcze pewnie sami przejrzymy, jak coś tam się rzuci w oczy, takiego, co by, można powiedzieć, można było e, jeszcze ugryźć, to na pewno się tym zajmiemy.
No właśnie, że
Podsufitka widzę, że jest fajna.
nie jest zła.
Nie no, właśnie też, że...
Do momentu, kiedy ja go nie przejąłem, nigdy nie palił.
<laughs>
No i jeszcze jedna rzecz, jakby wam się udało zobaczyć, co się stało z, z odsuwanym e, dachem, bo on do tyłu jedzie bez problemu, ale więc jak wraca, e, przycina się i jest taki objaw, wiesz, te, te, te szyberdachy mają zrobione w ten sposób, żeby komuś łba nie urwało. Wiesz, ludzie lubią jeździć w otwartym dachu, szczególnie na panieńskich. I, i co za tym idzie, żeby nie ucięło głowy, więc on ma jakąś blokadę, prawdopodobnie albo zebrał się przez lata jakiś brud, albo coś. No to jest też przypadłość.
No zerkniemy, nie? Powiem tak, jak ten, jeśli będzie to w naszych możliwościach do zrobienia, to to machniemy, nie?
Zerknijcie na to, błagam. Wiadomo, no, nie jesteście w końcu mechanikami, tylko, ale robicie tyle rzeczy.
Ale, ale właśnie tak myślę, że robiliśmy nie, nie raz. <laughs>
No, panowie, to co?
No bierzemy się za robotę, nie? I mam nadzieję, że, że będzie dobrze, nie?
Coś z tego wyjdzie.
No nie, no musimy, jak to ten, my jako, może powiedzieć tutaj fani motoryzacji przede wszystkim, no to staramy się, żeby takie auta uzyskiwały po wizycie u nas.
Pewnie, że będzie. No dobrze, dokonaliśmy już przeglądu tego samochodu. Panowie przy każdej rzeczy, którą zauważyli po drodze, powiedzieli, nie ma problemu i to mnie bardzo pocieszyło, bo mm, naprawienie pewnych rzeczy może być problematyczne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na końcu i jestem przekonany, że będzie robiło bardzo dobre wrażenie. To co, panowie, do dzieła?
Jak najbardziej zabieramy się i no po efekt tak będzie można ocenić.
Dokładnie, już bierzemy się do roboty.
Hm, dobrze brzmi. Proszę Państwa, <clears throat> projekt Hummer H dwa powstaje w iście amerykańskim tempie. Tydzień na mechanikę, tydzień na tapicerkę, później zobaczą Państwo kolejny tydzień na lakierowanie. Ja wiem, że w amerykańskich programach dzieje się to o wiele szybciej, bo tam się wychodzi z kierownicą niepochromowaną, wraca już po dziesięciu minutach, jest w chromie, albo zabiera się fotel do pewnej pani, która krzyczy po chińsku i ona naprawia każdy fotel w ciągu paru chwil. Jednakowoż prawda jest zupełnie inna. To nie jest tak, że przychodzi się, robi się coś i tak dalej, to od razu powstaje. To, to, to tak nie jest. Dlatego jeżeli mieli Państwo styczność z firmami, które wykonują rzeczy, o których przed chwilą mówiłem, to po pierwsze nie jest to tak szybko, chociaż w tym przypadku się udało, ale to też nie jest tak, że mm, ktokolwiek robiący pewną czynność robi ją mniej dokładnie, tylko dlatego się spieszy. To jest pewien projekt, który ma powstać. Widzieli Państwo, co było problemem Hummera H dwa, jak chodzi o tapicerkę. Były problemy poważne, ponieważ skóra była poprzecierana. Jakiś e, spasiony amerykański człowiek siedział na lewym fotelu, wygniótł kompletnie gąbkę. E, dywaniki były wyczochrane, wyglądało to strasznie. I przyjechałem do projektu X Nadarzyn i widzicie, Początek całej akcji był widoczny. Chodziliśmy, oglądaliśmy, co warto by zrobić, jak to trzeba byłoby zrobić. Ta obrzydliwa butla do gazu z tyłu i tym podobne wynalazki. No i mm, to był pewien problem i pytanie, bo jak powiedziałem, presja czasu, termin i pytanie, czy podejmijcie rękawice. Dawciu i nasz przyjaciel powiedzieli, damy radę. Słuchaj, to, to było, to było konkretne przedsięwzięcie. Dwa dni chyba się zbieraliście, żeby zacząć robotę.
Tak, dokładnie. Można powiedzieć, <clears throat> dokładnie tak. Można powiedzieć, że plan był dosyć dynamicznie się zmienił u nas, bo były tutaj pomysły. Na początku oczywiście mieliśmy zrobić renowację, no ale niestety jak tą skórę już tak wyczyściliśmy, no to uznaliśmy, że kurczę, no czegoś brakuje i tak chcieliśmy wymienić parę elementów, więc już uznaliśmy, że jak już wymieniamy, no to pójdziemy troszeczkę ostrzej i akurat <laughs> zrobiliśmy, znaczy plan był jeszcze bardziej szalony, bo chcieliśmy tutaj wrzucić żółtą skórę z Lambo, chcieliśmy trochę odelżyć, powiedzmy, że auto, ale później już uznaliśmy, że i tak żółty może być troszeczkę kontrowersyjny, więc postanowiliśmy, że zrobimy wszystko i wyłącznie w czerni, łącznie z pikowaniami, z haftami, jest czarny na czarny, no raczej nietypowo, tak powiedzmy, ale z drugiej strony e, dla konesera, koneser wypatrzy.
Wiesz co, auto ma być mroczne i ten pomysł ze żółtą skórą Lambo w pewnym momencie zaistniał. Ja pomyślałem, kurczę, no oni wiedzą, co robią, może rzeczywiście zróbmy żółte. I przez cały dzień myślałem, czy to jest dobry pomysł. Kto odwiózł was od tego pomysłu, żeby robić na żółto?
To znaczy powiem tutaj nieskromnie, że akurat ja <laughs> wymyśliłem, że robimy Alcantarę, bo jednak pomyślałem, że ten żółty kolor z Lambo będzie trochę za grubo, nie będzie pasował do tej, do tego mrocznego wyglądu, więc zdecydowaliśmy się, że zmienimy to po prostu na Alcantarę, tak żeby było tak no już naprawdę topowo, jeśli chodzi o tapicerkę, bo już ciężej szuka, ciężko szukać czegoś, czegoś lepszego. I na tym stanęło, tak, zrobiliśmy te oryginalne przeszycia, tak jak miałeś poprzednio, natomiast to wymieniliśmy te elementy na Alcantarę, dołożyliśmy jeszcze tą skórę na boczki, tak jak powiedziałeś, no dwa dni u nas przestał samochód, ale to nie do końca tak wyglądało, bo Dawciu jeździł, szukał tego materiału na skórę, żeby jak najlepiej dopasować. No i udało się, tak, zrobiliśmy te całe fronty, uzupełniliśmy ci gąbkę z tego, co do nas przywiozłeś na siedzisku, no i fotele i kanapę masz teraz odpicowaną, no.
I, i tak też działo się w tym przypadku. Naprawdę rozebrać cały samochód w środku, to też jest trochę roboty. Potem go poskładać. Ja wiem, że robicie wiele samochodów. To nie jest jednostkowa akcja, że robicie tego Hummera H dwa, ale w waszych rękach lądują samochody czasami bardzo, użyję kolokwializmu, wypasione, czasami zabytki, które trzeba poratować i zrobić od nowa całą tapicerkę. To są zadania, które wymagają precyzji. Wiadomo, że te samochody później trafiają na wystawy, do kolekcji i no, muszą być nienaganne. Ile lat pracy wymagało takie dopracowanie pewnych technologii?
No, tak szczerze powiedziawszy, to można powiedzieć, że cały czas jest dopracowane, bo jakby nigdy nie stara-, staramy się zawsze iść do przodu, czyli tam szukać jakichś tam nowych rozwiązań. No i też właśnie tak, dokładnie jak powiedziałeś, że jest dużo tutaj do nas właśnie trafia kolekcjonerów czy kogoś, kto po prostu jakby też i daje nam też możliwości tutaj do, często do zaszalenia, no bo jednak jakby później też to auto, no jakby też zyskuje później na wartości.
Wymaga wyższej...
Większość takich właśnie samochodów do nas trafia, co, które też mogą właśnie postać, bo tak jak powiedziałeś, no czasami niestety te pro, to troszeczkę się schodzi z tym czasem. My moglibyśmy to zrobić też w amerykańskim stylu, e, można powiedzieć, bardzo szybko, tylko że niestety musiało być troszeczkę oszukane. <laughs>
No wiesz, mieliście tylko tydzień na to. Ja się tak zastanawiam jeszcze nad jedną rzeczą, bo dywaniki. Popatrzyliście na dywaniki i doszliście do wniosku, że no, no nie są ładne, już były naprawdę wyświechtane. Postanowiliście wypruć cały ten, całą tę tkaninę z tych oryginalnych dywaników, włożyć nową, no i wyhaftować.
Dokładnie tak. Te dywaniki, które miałeś, one już były trochę zmęczone. Miały taki odcień szarości, ale ten materiał był już widać zmęczony tymi latami. Postanowiliśmy go wymienić. Udało nam się też wykonać ten haft też w takiej ciemnej tonacji, która myślę, że bardzo fajnie wygląda. To jest generalnie skopiowanie tego oryginału, więc no tutaj dywaniki są naszym zdaniem też dużym plusem w tym aucie.
Samochód ma trochę elektryki w fotelach, ma też monitory w zagłówkach, ma też maty grzejne i zależało mi na tym, żeby te maty grzejne dalej działały. Czy daliście z tym radę?
Znaczy wiesz, no takie fotele to nie jest dla nas żadna nowość, bo jednak przyjeżdżają różne samochody też naszpikowane elektroniką, więc te, jak gdyby to nie było nic nowego. No oczywiście wszystko zostało rozłożone, sprawdzone, poskładane w całość, wszystko działa, zostało przez nas sprawdzone, także tu nie masz żadnego problemu z tym. My też z tym nie mieliśmy większego problemu, bo po prostu spotykamy się z tym na co dzień.
Boczek drzwi kierowcy był nieudacznie zdemontowany, jeszcze bardziej nieudacznie zamontowany. Latał przy każdym zamykaniu drzwi, w czasie jazdy barabaniło. To jest takie nieprzyjemne uczucie. Była też wykładzina oryginalna, którą znalazłem w bagażniku. To oczywiście zostało poskładane należycie.
Tak, jak najbardziej. My akurat takie spinki czy coś, no to zawsze mamy. Zasób to pewnie kilka tysięcy byśmy mogli naliczyć łącznie. I no jednak, bo przy każdym takim ściągnięciu e, boczka, no to trzeba powiedzmy liczyć się z tym, że kilka spinek niestety pójdzie na cmentarz. <laughs> Ale no tutaj właśnie też jest grunt to posiadać takie zamienniki. To teraz można kupić sobie takie zestawy, to nie jest w ogóle problem. One nie są ciężko dostępne, więc tutaj grunt tylko być przygotowanym dobrze, no bo wiadomo, jak nie ma tej spinki, no to ktoś to wciska na jakiś tam sposób, tak? A później przy kolejnym wyciąganiu, demontażu są pewnie jeszcze kolejne kwiatki, no i dlatego my mówię, jesteśmy przygotowani na to, więc wymiana spinek, no jeśli nie jest uszkodzony boczek, nie jest połamany, to nie ma problemu, żebyśmy go zamontowali po, ponownie tak jak należy, tak jak powinno być, nie?
Ja widziałem kiedyś w waszym wykonaniu akcję pod tytułem cała ta tylna część boczka była kompletnie wypróchniała i wygniła i wyście ją dorabiali, także chyba z tym też nie będzie problemu, gdyby nawet się porwał. No dobrze, co było największym problemem w Hummerze? Rozmiar, waga?
Nie, no trudno tak powiedzieć. To dla nas chyba największym problemem to był czas realizacji tego projektu, bo sam samochód bardzo przyjemny. Chyba nie mieliśmy już wcześniej, jeszcze wcześniej okazji robić Hummera, dlatego fajne doświadczenie, fajne auto. Takie typowo amerykańskie, jednak ta jakość plastików trochę odbiega od tego, co, co, co mamy tutaj, przyzwyczajeni jesteśmy w Europie. Yy, ale gabaryty jakoś nas tam nie przeraziły.
Czyli trochę strach demontować, żeby nie pękło, jednym słowem. Panowie, to generalnie w amerykańskim stylu robione amerykańskie auto, czyli wszystko jakby pasuje. Co mogę powiedzieć? Jak zwykle się nie zawiodłem na was, bo kilka projektów już razem robiliśmy. Robicie kanapy motocyklowe, robicie wnętrza samochodów. E, widziałem kiedyś gościa, który przyjechał i powiedział, że ma taką przyczepkę, a na tej przyczepce ma takie pudełeczko i bardzo by chciał, żeby to pudełeczko też było eleganckie, bo przyczepka sama w sobie była elegancka, więc popatrzyliście chwilę i takie pudełeczko powstało.
No dokładnie, to jakby e, tutaj też e, fajne, powiedzmy, w codzienności naszej pracy jest to, że często e, nie wiemy sami dokładnie, co będziemy tworzyć na przykład za miesiąc i też e, przyjeżdżają do nas właśnie klienci, którzy też mają na przykład no, ciekawe pomysły, które my staramy się w jakiś sposób później rozwinąć, albo coś zasugerować, albo czasami też później nawet wyciągać jakieś ciekawsze patenty do swoich kolejnych projektów, tak, bo czasami no, inspiracja jest jakby tutaj u nas na, na, jak na miejscu, powiedzmy, tak.
Ja, ja powiem tak, po, podobno nigdy nie powinno się mówić nigdy, ale może lepiej powiem, będę się starał, żeby przy kolejnym projekcie, który kiedyś tam będziemy realizowali, mam na myśli Oldsmobila Regency z siedemdziesiątego szóstego roku, jak on w końcu wyjedzie od mechaników, to może to będzie się działo trochę dłużej i nie będzie takich nerwów, chociaż mam takie przeświadczenie, tu mówię zupełnie szczerze, że jak klient jest w miarę namolny i przychodzi i ciągle zagląda i pyta, czy już, czy już, to może się da trochę przyspieszyć. Z drugiej strony, jak tak zaczyna przyspieszać, to w człowieku budzi niechęć e, taka osoba i e, może się powiedzieć, no dobra, nie. A czy, czy była jakaś taka akcja, w której powiedzieliście, tego akurat nie zrobimy, bo?
Znaczy powiem tutaj szczerze, że jeśli klient do nas przyjdzie i powie, że mm, mamy czas, tak, no to raczej nie powinienem tego pewnie mówić, tak, ale raczej tapicerom nie warto tego wspominać. E, Ale ogólnie, znaczy, jeśli był jakiś taki projekt, który nie był dla nas ciekawy, no to staraliśmy się po prostu to przedstawić, no bo mieliśmy na to pewnie argumenty, bo skoro nie chcieliśmy jakby podejmować się, znaczy bardziej chodziło tutaj, z reguły to unikamy po prostu stosowania materiałów słabej jakości albo w, nie, w nieodpowiednim miejscu takich materiałów użytych, po to, żeby po prostu nie było jakby na nas później skargi nawet, czy coś, że coś się... Staramy się po prostu dokładnie dopasować, bo niestety też jakby y, klient ma swoją czasami wizję, a czasami po prostu ta wizja jest mało praktyczna. I to staramy się po prostu wtedy podpowiedzieć jak najlepiej, żeby wyjść z tego tak, żeby był też klient zadowolony, nie? Więc tutaj wszystkie na pewno tam nadrabiamy innymi naszymi pomysłami, żeby tutaj coś zaproponować w zamian jakiś, tak więc tak naprawdę to jeszcze nie było takich realizacji, żebyśmy odmówili, ewentualnie po prostu korygowaliśmy.
Reasumując, <clears throat> proszę Państwa, Pośpiech jest wskazany przy pewnej czynności związanej z pewnym owadem, natomiast w tym przypadku lepiej trochę poczekać, dać ludziom trochę spokoju, sprawić, żeby nie musieli pracować w weekendy, tak jak w tym przypadku siedzieli po nocach. Nigdy więcej im tego nie zrobię, ale przy okazji bardzo, bardzo wam dziękuję. Dzięki wielkie.
My również dziękujemy.
Dzięki wielkie. Jak będziemy mieli więcej czasu, to myślę, że z Oldsmobilem coś wymyślimy takiego bardziej konkretnego.
Już się nie mogę doczekać. W kolejnym odcinku Hummer H dwa pojedzie do specjalistów z Kucho Cars, którzy zajmą się jego blachą i lakierem.